W świecie Aeon's End pojawiła się nowa gra. Tym razem mowa o Wygnańcach. Jeżeli graliście w Aeon's End Legacy, to tutaj będzie to kontynuacja tej historii, która tam się wydarzyła. Nie będziemy zdradzać szczegółów po to, żeby też Wam za dużo nie spoilować, natomiast e, oczywiście nie jest konieczne granie w Legacy, ale jeśli w nie graliście, to pewnie będziecie tam mieli kilka takich w cudzysłowie easter eggów. E, to, co tutaj wyróżnia tą grę, to to, że jest to taka forma trochę Legacy, aczkolwiek nie będziecie mieli tu na przykład naklejek, jednakże już pozamykane koperty jak najbardziej. Oprócz tych zamkniętych kopert znajdują się też zestawy kart, które też są zaklejone i można je otworzyć dopiero we wskazanym przez grę momencie. Czym jest Aeon's End? Myślę, że nie trzeba opowiadać, natomiast jeżeli ktoś z Was jeszcze nigdy w to nie grał, to warto spróbować. Niekoniecznie trzeba właśnie od tych starszych edycji. Tutaj nie ma konieczności znajomości zasad, wszystko jest wyjaśnione w instrukcji. Mało tego, po rozegraniu tej wersji, gdzie właśnie otwieramy sobie koperty, będziemy mogli z tej gry dalej korzystać, ponieważ znajduje się mała wkładka do instrukcji, jak grać właśnie już po zakończeniu tej przygody.